O ty kurwa, O ty Pierdolona. Tu pierdolona. Tu jest dziura, a tu nie ma dziury. Kurwa. Ale dobre krzesło, ale pyszne. Jestem wikingiem, ale dobre, jestem wiking, jestem wikingiem. Ale dobre krzesło, kebabowe krzesło, kebabowe krzesło, jestem wikingiem, jestem chory psychicznie, leczę się, ale leki nie działają na mnie, dlatego jem krzesło, za 100 euro krzesło jem, bo mogę, bo mi stać, bo to jest moje ulubione danie.